Pamiątki z Bolkiem i Lolkiem. Pierwowzorami głównych bohaterów byli synowie ówczesnego dyrektora studia Władysława Nehrebeckiego, Jan i Roman, których zabawy stały się źródłem inspiracji dla pomysłodawcy postaci Bolka i Lolka. Są tu celuloidy z realizacji filmu, a także zabawki, figurki, talerzyki i kubki ceramiczne, metalowe tacki, budziki, długopisy, kalejdoskop, a nawet lampka nocna. Są też różnorodne gry, telewizorki z przeźroczami, kalkulatory, puzzle, numizmaty, a także liczne obrazki wykonane w różnych technikach.